Pragniemy uroczyście powitać kierownictwo polskiej szkoły, wszystkich nauczycieli i asystentów oraz w sposób szczególny Was, drodzy uczniowie. Święty Maksymilian Maria Kolbe jest patronem naszej szkoły. Patron szkoły jest filarem, wokół którego buduje się program wychowawczy szkoły. Patron to wzór do naśladowania. Święty Maksymilian był naukowcem, podróżnikiem, zakonnikiem i męczennikiem. Zapraszamy serdecznie na Akademię z okazji urodzin naszego patrona.
Rajmund Kolbe urodził się w Zduńskiej Woli koło Łodzi 8 stycznia 1894. Był drugim z kolei dzieckiem. Jego rodzice trudnili się chałupniczym tkactwem. Ważne miejsce w ich skromnym, niedużym domu przeznaczone było dla figurki Matki Bożej, przy której rodzina rozpoczynała i kończyła modlitwy każdy dzień. Od najwcześniejszych lat Rajmund wyróżniał się szczególnym nabożeństwem do Matki Bożej.
Rzym. Przygoda Rajmunda z Rzymem rozpoczęła się w pabianickiej parafii, kiedy misjonarze zachęcili chłopców biorących udział w naukach, by wystąpili do zakonu świętego Franciszka wraz z bratem Franciszkiem. Za przyzwoleniem rodziców obaj udali się do małego seminarium w Lwowie. Tu zdał maturę i udał się do Krakowa, a potem z uwagi na wyjątkowe zdolności wysłano go na studia do Rzymu. Wyższe studia ukończył z dwoma dyplomami doktoratu z filozofii i teologii. Po 7 latach wrócił do Polski. Niepokalanów. W seminarium w Krakowie był nauczycielem historii Kościoła, potem zajął się wydawaniem gazety Rycerz Niepokalanej, która z czasem zyskała niezwykłą popularność w Polsce i za granicą. Do Niepokalanowa trafił w 1927 roku i tam zabrał się do budowy kaplicy. Nagasaki. Gdy dzieło w Niepokalanowie doszło do pełni rozwoju, Kolbe udał się do Japonii i rozpoczął pracę wydawniczą. Tam kontynuował swoje dzieło. Rycerz Japoński miał nakład blisko 20 tysięcy egzemplarzy. Auschwitz. 1 września 1939 roku wybuchła II wojna światowa. Niepokalanów dostał się pod okupację niemiecką, a w maju 1941 roku ojciec Kolbe został wywieziony do Oświęcimia. Pewnego dnia z bloku, w którym był więziony Kolbe, uciekł jeden z więźniów. Niemcy zwołali więźniów i 10 z nich skazali na śmierć głodową. Był wśród nich Franciszek Gajowniczek, który osierociłby żonę i dzieci. Wtedy z szeregu wystąpił ojciec Maksymilian i poprosił, aby jego skazano na śmierć w miejscu Gajowniczka. Dzięki heroicznej postawie Ojca Maksymiliana Gajowniczek dożył 94 lat.
W ubiegłym roku w maju, na okoliczność 80. rocznicy od uwięzienia w niemieckim obozie koncentracyjnym Auschwitz ojca Maksymiliana, wydany został tom poezji Kazimierza Brauna pod tytułem Pieśni Świętego Maksymiliana i inne wiersze, które chcemy Wam oto teraz przybliżyć.
Rzym. Rzym, wieczne miasto, stolica Piotrowa. Tu młody Rajmund przyjechał studiować. Skoro matuchna tak chce, to przeznaczę każdą sekundę modlitewnej pracy. Dwa doktoraty z filozofii zdane, toż z teologii w nich wiedz zachłanny. Do tego studia, aby księdzem zostać. Gruźlica dławi, nie poddam się, sprostam.
Horyzont pęka, głębia nie przestrasza, kosmos porywa, tam matucha nasza. Immacolata dla Niepokalanej, zastęp rycerzy do apelu stanie. Podejmie walkę o grzeszników dusze, do uświęcenia wszystkich dążyć muszę.
Różaniec bronią, a zbroją medali, cudowny, lepszy od najtwardniejszej stali. We wszystkich sprawach tam się uciekamy, pod jej opiekę. Ja za matkę mamy, korona biała, korona czerwona. Trzymaj mnie, Matko, proszę, w swych ramionach.
Niepokalanów, wieś, gród, metropolis, rośnie, pięknieje dzieło Maryi woli. Gdy patrząc z nieba, strzechy, laski, piaski, gdy dookoła to fabryka prasy. Mamy kaplicę, szpital, jest i straż pożarnia, zesernia i drukarnia, młynów słowa żarna.
Gdy wejrzeć w serce drukarzy, oddane Marii, pracy, modlitwy, zwykli Franciszkanie. Gdy ich wezwałeś, wnet zastępy stały. Gdy ich rozleś, podbią świat cały. Wyrzutnia rakiet, modlitwa do nieba, ludziom tak słowa, jak chleba potrzeba.
Bijemy prasę, książki, katechizmy. Dzisiaj radio, jutro będzie telewizja. Kolportaż bucha jak wielkie ognisko, wagony, ciężarówki, już jutro lotnisko. Niepokalana prasa błogosławi, wskazuje drogę, jak ich ma się zbawić. Korona biała, korona czerwona, trzymaj mnie, Matko, proszę, w swych ramionach.
Nagasaki. Uratuj, Matko, przed ciemnego siecią. Daj siłę, Matko, rycerzom swym dzieciom. Nad górą Hiko jasno wstaje zorza. Jaśniej, jaśniej od zórz Matka Boża. Znowu jak kiedyś trzyma dwie korony. Co niesiesz, Matko? Pytam ich zdumiony.
Korona biała, czystość, a czerwone męczeństwo znaczy wyboru dokonaj. Już dokonałem. Tak, wybrałeś obie. Już ich pragnąłeś. Białą nosisz godnie.
Czerwoną zyskasz, gdy ja wskażę porę, a potem niebo godzinę wybiorę. O, chcę ich obu, kieruj, Matko Boża, Twym sługą w Polsce, w Japonii, na morzach. Korona biała, korona czerwona, trzymaj mnie, Matko, stale w swych ramionach.
Czas drzwi wagonu, jak startera wystrzał. Ostatni wyścig i meta już bliska. Więc to tu, matko? Tutaj ta czerwona korona czeka na czynne ramiona?
Szłaś ze mną, napis Arbeit macht frei, a wyżej niebo majowe. Wszyscy nieśli krzyże. Kij, bicz, cios, kopniak oprawcy, jednego brata, co czyni w niebie, zdrowaś też za niego. Inny brat jęczy, rozpacz w jego głosie. Daj mi krzyż, bracie, za ciebie poniosę.
Ten obóz śmierci, komnata królewska, prycza, smród, zaduch. To ty tutaj mieszkasz? Korona biała, korona czerwona. Trzymaj mnie, matko, mocno w swych ramionach.
Przyjechał czas, pogarda i śmierć. Cały świat nutami obejść chce. Lecz Bóg dobry szykuje synów swych do zmagań, bitew, do wojny z mocami piekieł złych. Maryja rycerz jest mądry, wyrusza na pokój dusz. I łaska płynie natchniony, świat stworzył cały słów. O święty Maksymilianie, choćbyśmy żyli jak ty, błagamy niepokalane do końca, aż do kresu dni. Usłyszał głos, dziś stłumiony płacz. Wypadł los, więc umrzeć musi brat.
On się boi, on bardzo pragnie żyć. O matko, jak go obronić? Prócz życia nie ma nic. Maryja, rycerz niezłomny, wyrusza na podbój dusz. Miłością ku niej natchniony, świat złożyć chce jej znów. O święty Maksymilianie, proś, byśmy żyli jak ty. Dla chwały niepokalanej do końca, aż do kresu dni. O Boże, świat skazany na głód. Dziwią się oprawcy, bo to cud. Maksymilian do matki modli się. Miłości potężna siła, mocniejsza jest niż śmierć. Maryja, rycerz niezłomny, wyrusza na podbój dusz. Miłością ku niej natchniony, świat złożyć chce jej znów. O święty Maksymilianie, proś, byśmy żyli jak ty. Dla chwały niepokalanej do końca, aż do kresu dni. Maryja, rycerz niezłomny, wyrusza na podbój dusz. Miłością ku niej natchniony, świat złożyć chce jej znów. O święty Maksymilianie, proś, byśmy żyli jak ty. Dla chwały niepokalanej do końca, aż do kresu dni.
To już koniec naszej opowieści o wielkim Polaku. Cieszymy się bardzo, że mogliśmy gościć w progach polskiej szkoły wybitnego naukowca, podróżnika i męczennika. Czy mamy tyle wiary i nadziei, którą miał ojciec Kolbe, nie wiem. Wiemy natomiast, że jego postawa życia i poświęcenia własnego życia powinna być dla nas wszystkim wzorem do naśladowania. Jak być lepszą wersją siebie, jak pomagać innym, tym, których znamy i kochamy, ale i tym, których nigdy nie spotkaliśmy. To przykład, który naśladujmy z życia i śmierci naszego wielkiego patrona, którego dziś, 8 stycznia, są urodziny. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy mieli swój udział w to nasze dzisiejsze świętowanie. Asiu, Leno, Paulino, Agato, Miłoszu i Wam, drodzy uczniowie. Dziękujemy bardzo.